Witamy Was w kolejnym odcinku Literackie Przysmaki.
Dzisiejszy odcinek będzie prawdziwie światowy. Chcemy Wam pokazać i jednocześnie zachęcić do wypożyczenia książki, która znajduje się w naszych zbiorach. Jest to książka Aleksandry i Daniela Mizielińskich pod tytułem Mapy. Książka została opublikowana w wydawnictwie Dwie Siostry. Tytuł być może jest niepozorny, natomiast każdy, kto zajrzy do środka książki, przekona się, że to nie jest to, nie jest to zwykły atlas świata, a mapy, które znajdziemy w środku, nie są takimi tradycyjnymi mapami. Wraz z autorami możemy wybrać się w podróż dookoła świata. Znajdziemy tutaj pięćdziesiąt jeden ogromnych map, czterdzieści dwa opisane kraje i sześć kontynentów. A do tego niezwykłe ilustracje i mnóstwo ciekawostek. Oddział dla dzieci naszej biblioteki przygotował dla najmłodszych czytelników zajęcia na podstawie książki mapy, zajęcia, które są związane z Afryką. Dzieci poznają obyczaje, poznają kulturę, a także przygotowują takie piękne ozdoby afrykańskie. Ponieważ za oknem pogoda już nie nastraja ym, optymistycznie, my chcemy pozostać w tych ciepłych klimatach i proponujemy Wam dzisiaj przysmak afrykański.
Będzie to przysmak o tajemniczej nazwie kwadu nenkate, a do przygotowania tej potrawy potrzebujemy następujących składników. Trzy banany, pół jabłka, pół cebuli, sto gramów orzeszków ziemnych niesolonych, pół łyżeczki przyprawy curry i pół łyżeczki cynamonu, szklanka jabłka, łyżka cukru i olej do smażenia. Składniki mamy przygotowane, zabieramy się do pracy, zapraszamy.
Zapraszam.
Składniki mamy przygotowane, także zabieramy się do przygotowania sosu. Na rozgrzany olej wrzucimy pokrojoną w kostkę cebulę. Kostka nie musi być drobno pokrojona, dlatego że cały sos będzie na końcu i tak zmiksowany. Cebulka nam się podsmaża. Za moment dodamy posiekane drobno orzechy ziemne oraz starte jabłko. Jeszcze chwilkę cebulce pozwolimy się zeszklić. W międzyczasie utrę jabłka. Cebulka nam się zeszkliła. W tym momencie dołożymy orzechy.
Cebulę z orzeszkami mamy już połączoną, teraz dołożymy jabłka. Sos, który przygotowujemy, my robimy z większej porcji, także tych składników też mamy znacznie więcej. Do orzechów jabłek dodajemy cukier, a także cynamon i curry. Całość mieszamy i, i smażymy trzy minuty. Zapach jest przepiękny, muszę Wam powiedzieć. Mamy nadzieję, że i równie będzie smaczne. Wszystkie składniki mamy połączone. Teraz dodajemy ostatni składnik sosu, a będzie to szklanka soku jabłkowego. Tak przygotowany sos pozostawiamy na, na włączonym gazie około piętnastu do dwudziestu minut, żeby nam wszystko ładnie zmiękło i nabrało tego smaku. W międzyczasie przygotowujemy drugą część naszego dania. Będą to banany. Będą nam potrzebne jajka. Rozgrzejemy patelnię i olej. Banany obieramy i kroimy w plasterki bądź podłużnie, to już według upodobań. Olej mamy rozgrzany, także zabieramy się za smażenie naszych bananów. Obtaczamy je w jajku i wrzucamy na głęboki olej. Banany już nam się ładnie smażą. Przewrócimy je na drugą stronę. W międzyczasie sos musimy mieszać, żeby nam się nie przypaliło. Usmażone banany wykładamy na papierowy ręcznik, żeby odsączyć nadmiar oleju. Sos mamy przygotowany, także teraz wystarczy go zmiksować. Deser kwadu nenkate mamy przygotowany. E, przypominamy, że inspiracją do dzisiejszego e, odcinka była książka Mapy, e, opowiadająca o podróży przez kontynenty. Także zapraszamy do wypożyczenia w oddziale dziecięcym i do spróbowania pysznego afrykańskiego deseru.
A my zapraszamy oczywiście do odwiedzenia naszej strony internetowej oraz naszego profilu na Facebooku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Oddział dla dzieci naszej biblioteki, nie. Oddział dla dzieci naszej biblioteki przygotował dla najmłodszych czytelników lekcje związane, nie, nie, lepiej zajęcia. Oddział dla dzieci naszej biblioteki. <laughs> Oddział dla dzieci w naszej <laughs> Oddział dla dzieci naszej biblioteki przygotował dla naj... <laughs> A my za oknem... Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
On nie. <laughs> Takie gdzieś, Baśka? Myślisz? Baśka, rzuć okiem. Poczekaj tylko, Baśka. Spróbuj, Baśka, to. Już, już, Baśka, już. Weź jeszcze, Baśka, to. Ej, daj ręcznik mi tu jeszcze, Baśka, bo to może się źle skończyć. Banany kroimy w zależności od upodobań. Mogą to być albo jakieś kółka, czy... Boże, bez sensu to było. <laughs> Chodziło mi nie plasterki, no. Ale mamy tu syf.
No, mamy.
Tak jeszcze nie wyglądało. Mhm, dobre. Mm.
Afrykański.
Pyszne, dobra.
To, to musi być głupie granie w filmie.
No, sto pięćdziesiąt powtarzają, sto pięćdziesiąt razy jedną scenę.
No.
O nie. Dobra, zjedzmy już to.